Przyjechaliśmy do głównego sponsora meczu niedzielnego z Wilkami Morskimi. Tutaj produkują się najlepsze opony na całym świecie, właśnie u nas w Stargardzie.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry, witam.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Witam panie prezesie. Chcieliśmy zaprosić na mecz już w tą niedzielę na godzinę siedemnastą trzydzieści. Gramy z Wilkami Morskimi. Bardzo ważny mecz, derby. Także tutaj wręczamy zaproszenia na ten mecz dla całej, e, można powiedzieć, kadry najbliższej oraz dla pana.
O, dziękuję bardzo. Super, dziękuję.
I mam nadzieję, że widzimy się na meczu.
Tak, tak. E, Ja oczywiście będę. Już się przygotowałem. Z przyjemnością będę Wam kibicował. No i cieszę się, że troszkę ta współpraca między e, Bridgestone'em a Spójnią e, się troszkę tak e, rozbudowuje. Dlatego, że e, no, Bridgestone jest znaną firmą, e, tu największą nie tylko w Stargardzie, ale również w województwie. Więc bardzo dobrze, że, bardzo dobrze, że e, współpracujemy z kolei z najlepszą drużyną koszykarską, nie tylko w województwie, prawda?
Tak, to się zgadza. Tak.
No i e, z przyjemnością pójdę Wam pokibicować razem z kilkoma kolegami.
Bardzo nam miło i jeszcze raz zapraszamy i dziękujemy za współpracę.
Super, dzięki. Do zobaczenia na meczu. Będę krzyczał i gwizdał.